Witamy Was wszystkich w Słowie na niedzielę.
Wybory w dzisiejszym kapitalizmie to istna postpolityka. Kandydaci mogą być kompletnymi błaznami bez żadnego programu politycznego, a i tak mogą wygrać i objąć najwyższe stanowiska państwowe. Wystarczą bogaci, wpływowi sponsorzy. #socjalizm, #niedziela socjalizmu, #Socialist Sunday. Elections in today's capitalism are pure post-politics. Candidates can be complete clowns with no political program, and they can still win and take the highest state positions. Rich, influential sponsors are enough. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik munduru opublikowały. Najgorsze jest w tym właśnie to, iż wybory wygrywają często dzięki temu największe cwaniaczki, które nie mają jakiegokolwiek przygotowania, sensownego programu czy doświadczenia w pomaganiu ludziom i ich organizowaniu. Postpolityka kapitalistyczna to istny chaos i piekło dla tych, którzy faktycznie próbują coś zmienić na lepsze. Bogaci sponsorzy, którzy później po zwycięskich wyborach sterują z tylnego siedzenia tymi pajacami, mają bowiem dobro społeczne głęboko gdzieś. Liczy się dla nich tylko i wyłącznie ich prywatny interes, ich ekonomiczne korzyści. W tym systemie demokracja to pusty frazes, który w praktyce nie oznacza już nic. Warto również wspomnieć, iż w socjalizmie coś takiego nie ma nigdy miejsca. Do wyborów stają faktycznie sprawdzeni w działalności w ruchu robotniczym działacze i aktywiści, którzy swoją wieloletnią służbą na rzecz proletariatu zdobywają konieczne do pełnienia publicznych funkcji doświadczenie. Nie robią tego też dla korzyści materialnych, gdyż w socjalizmie funkcje publiczne opłacane są na poziomie średniej krajowej. Nie ma więc mowy o tym, by do polityki szli ludzie, którzy chcą się nakraść publicznych pieniędzy i dorobić się na cudzej krzywdzie. Warto o tym pamiętać.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.